Siema, widzowie, dzisiaj pokażę wam <clears throat> najlepszą miejscówkę na rankedy. Myślicie może, że to jest raft? Doomstar bez buntowników? Nie. Dobra, miejscówka, o której mówimy, jest zamek Duma. Polećmy i pokażę wam, co mamy z tym zrobić. Lecimy tam. Ja lecę najpierw sobie na komin, potem na ten. O, Gatekeeper. Patrzcie, jak macie już Gatekeepera fioletowego, bo może wam wylecieć. Kurde, sterownikiem, to wskakujecie tu, czekacie, aż was to wybije. Rozkładacie lotnię. Jak widzicie to okienko, to patrzcie. Wlatujecie do tego okienka. No, a, już jest otworzona. Ale jakby nie była otworzona, to popatrzcie, jaki jest się mieli loot. Nie, nie. Dead. <laughs> Jak ja bym spadł, to nie wiem. Dobra. W takim razie teraz, jak wyczyściliście już miejscówkę, gdzie na bossa. Dobra. Idę go zabić. Doom, gdzie on jest? Krak. Dobra, wjeżdżam. Ale mnie nie bij, Doom, bo ja nic ci nie zrobiłem. Dead. A ja mam mało HP. Ja zapomniałem sobie uleczyć tego. Nie idź tu, nie widzi. A nie, ty mnie nie będziesz bił. Dobra. Gdzie ty jesteś, Doom? Gdzie jest? Ej, gdzie jest ten Doom? O, tu jesteś. No i właśnie tak jak mówiłem, to on jest. Doom, bo tak. No, to nie bije. Ej, co ty mi dajesz takiego? O, nie wiem. Dobra, tak. Ile ja od nich straciłem HP? Dobra, biorę syfon. Ho, biorę ten rewolwer. On jest taki fajny.
Dobra, widzowie, i to była ta taktyka. I po więcej takich filmów dajcie suba, bo mi naprawdę zależy. Dobra, nara.